Sztuczna inteligencja jest dzisiaj wszędzie. Wszyscy o niej rozmawiamy. Jedni nas straszą, inni nas zaciekawiają, jeszcze inni robią na tym obrzydliwie wielkie pieniądze. Ja chciałbym was zaciekawić tym, co może wam przygotować na nadchodzące wyzwania, na to, co czeka nas w naszych karierach, na to, co czeka nas w naszych życiach, na to, co czeka nasze dzieci. Do 2030 roku sztuczna inteligencja zlikwiduje 92 miliony miejsc pracy. To połowa miejsc pracy w Unii Europejskiej. Jak będziemy żyli, jak będziemy funkcjonowali jako społeczeństwo, jak będziemy się rozwijali i jak będziemy spędzali czas, kiedy tak dużo miejsc pracy zginie. No na szczęście, jak przy każdej dotychczasowej rewolucji, sztuczna inteligencja stworzy też 170 milionów miejsc pracy. To o 78 milionów więcej niż zniknie. Będzie więc więcej zajęć, ale jedno jest pewne, to nie będą te same miejsca pracy. Przejrzałem raport World Economic Forum na temat przyszłości pracy i poza tymi pierwszymi danymi, którymi już się podzieliłem, pokazali oni listę zawodów, które najbardziej prawdopodobnie i najmniej prawdopodobnie stracą na sztucznej inteligencji. I jakoś nie wyobrażam sobie, żeby kasjer z naszej piekarni pod domem, który zawsze pamięta, jakie są nasze ulubione bułki, nagle stał się farmerem, który przewiduje, jakie będzie pogoda, który decyduje, kiedy zasiać zboże, który pilnuje, żebyśmy byli zgodni z wszystkimi aktami Zielonego Ładu i pierdyliona innych uwarunkowań, które musi wziąć pod uwagę. Nie wyobrażam sobie, żeby sekretarka, która pilnuje kalendarza salki konferencyjnej i odbiera telefony, nagle stała się doświadczoną programistką, która analizuje skomplikowane firmy, tworzy systemy, wykorzystując dziesiątki sztucznych inteligencji po to, żeby transformować organizacje i tworzyć nowe cyfrowe produkty. Ale przede wszystkim nie wyobrażam sobie, co zrobimy, gdy sztuczna inteligencja odbierze nam najważniejszych ludzi z rynku, tych, których wypiera najwcześniej, tych, którym najszybciej odbiera pracę, tym, którzy już dzisiaj mają problem z jej znalezieniem. Mówię o juniorach. Mówię o tych, którzy dopiero wchodzą na rynek pracy, o tych, którzy zaczynają, o tych, którzy muszą się uczyć, bo bez nich nie będziemy mieli tych, których potrzebujemy, żeby tą sztuczną inteligencją zarządzać. Bez juniorów nie ma seniorów.
A to oni jako liderzy prowadzą nasze działalności, prowadzą nasze firmy, prowadzą nasze organizacje i sprawiają, że rzeczy się dzieją. Zanim opowiem o sztucznej inteligencji, chciałbym was o coś zapytać. Co widzicie? To jest koło. Wiem, że to było trudne pytanie, więc przygotujcie się na następne. Co widzicie? Kwadrat, brawo. A co jeśli bym wam powiedział, że chociaż w obydwu przypadkach macie 100% racji, to wszyscy się mylicie? To, co wam pokazałem, to był walec. A wszystko zależy od perspektywy. Bo z różnej perspektywy różne rzeczy są prawdziwe. Działają różne zasady. I to nie jest tak, że jedna perspektywa jest lepsza lub bardziej skuteczna od drugiej. I chociaż model świata, jaki znamy dzisiaj, kompletnie różni się od tego, który mieli starożytni Grecy, to ich sposoby nawigacji wciąż dzisiaj działają, a myśleli, że to słońce krąży wokół Ziemi. Więc jaką perspektywę chciałbym przyjąć na sztuczną inteligencję? Ja opowiadając o sztucznej inteligencji używam trzech archetypów. Pierwszym jest małpa. Jak powstała ta sztuczna inteligencja? Otóż zupełnie tak, jak tresujemy małpy. Pokazywaliśmy takiej małpie zdjęcie kotka i pytaliśmy ją, czy to kotek, czy nie kotek. No i jak zgadywała poprawnie, dostawała banana. A jak się myliła, dostawała pstryczka w ucho. I po jakimś czasie okazało się, że ta małpa zaczyna coraz lepiej zgadywać. I coraz lepiej, i coraz lepiej, i w końcu tak bardzo chciała banana i tak bardzo nie chciała pstryczka w ucho, że zaczęła zgadywać nawet lepiej niż człowiek. I wtedy ktoś bardzo mądry zadał sobie pytanie, a co gdyby zaufać, że małpa ma rację? I zaczęliśmy pokazywać tej małpie rzeczy, co do których my nie mieliśmy pojęcia, czy są kotkiem, czy nie. A to otworzyło nam świat ogromnych możliwości. Otworzyło nam świat, który pozwolił zdigitalizować tysiące papierowych dokumentów i dzisiaj księgi wieczyste mamy w wersji online. Pozwolił na rozpoznawanie wzorców, dzięki którym jakość produktów jest jeszcze lepsza, bo kamery na liniach produkcyjnych same decydują, czy produkt jest dostatecznie dobrze stworzony, czy nie. Pozwoliły wreszcie na anotację, czyli dołożenie strukturalnych informacji o danych, które pozwoliły nam stworzyć zupełnie inne obszary sztucznej inteligencji. Te obszary nazywam archetypem eksperta.
Ekspert to sztuczna inteligencja, która jest świetnym specjalistą w jednej wybranej, bardzo, bardzo wąskiej dziedzinie. Kompletnie nie rozumie nic innego. Nie potrafi rozmawiać jak ChatGPT, ale pracując na ustrukturyzowanych danych, na tabelkach, na słownikach, na danych matematycznych, ma pewną supermoc. Potrafi przewidywać przyszłość. Potrafi przewidzieć, który klient zrezygnuje dalej z usługi. Potrafi dobrać personalizowane produkty, które zmienią jego decyzję. Potrafi wreszcie zarekomendować Ci następny filmik na TikToku, dzięki któremu spędzisz na nim jeszcze tylko godzinę. A kolejny typ sztucznej inteligencji, który przyszedł do nas z popularyzacją czata GPT, nazywam stażystą. Taki stażysta to rozemocjonowany, ambitny student, który przychodzi do pracy, który chce rzucić się na każde zadanie, który chce wszystko dowieść, który chce wszystko zrobić i który jest święcie przekonany, że ma całą potrzebną wiedzę, żeby to dowieść. Ale nie ma żadnego doświadczenia, nie zna twojej organizacji, nie zna twoich preferencji, nie zna twoich wymagań, nie wie, od czego od niego oczekujesz. Jak więc pracować ze sztuczną inteligencją? Jak być elementem tej układanki, jak wyciągać z niej wartość i jak dodawać wartość od siebie? Otóż to, co nas czeka, to droga, którą przeszedł każdy, który ze specjalisty zmienił się w menadżera. Który z osoby, która siedziała 2 tygodnie nad swoim raportem, dłubała sobie w danych, dłubała sobie w Google'u, zbierała informacje, przetwarzała je, decydowała, co jest dobre, a co złe, co jest mądre, a co głupie, z czego wyciągnąć wniosek, a z czego nie wyciągać i prezentowała te dane wyżej albo obok, po to, żeby inne osoby mogły je przejąć i na swój sposób obrobić. Ale żeby robić to dobrze, trzeba dobrze delegować zadania. Delegacja zadań to nie jest tylko powiedzenie: hej, zrób mi raport HR-owy, bo to o niczym nie mówi. Nie mówi, co ma w nim być, nie mówi, jaka jest definicja sukcesu tego raportu, nie mówi, po co jest ten raport, nie mówi, jakie kroki są potrzebne, żeby go wykonać. Nie spotyka się z tobą w trakcie realizacji tego zadania i nie daje ci feedbacku, nie daje ci wskazówek, nie daje ci informacji o tym, jak będzie wyglądał odbiór. A bez tego nie możemy mówić o efektywnym delegowaniu zadań. Doświadczony menadżer, który deleguje zadania szczególnie do nowego pracownika, czasem ta delegacja wymaga więcej pracy niż wykonanie tego zadania samemu. Ale sztuczna inteligencja się uczy. I po jakimś czasie ta delegacja zadań jest krótsza, jest prostsza, bo poznaje twój styl, poznaje twoje wymagania, poznaje twoje oczekiwania na ogólnym przykładzie.
Ale kolejnym etapem delegacji, bo delegować można nie tylko zadania, jest delegacja celów. Delegacja celów różni się od delegacji zadań. Twoją rolą nie jest już wskazanie, jak wykonać zadanie. Twoją rolą nie jest już wskazanie, co zrobić. Twoją rolą jest wskazanie, co osiągnąć i dostarczenie osobie, która będzie realizowała cel, narzędzi, aby samodzielnie, według własnych decyzji, popełniając swoje błędy, mogła dowieść to, czego od niej oczekujesz. I wreszcie możemy delegować odpowiedzialności. Możemy delegować całe obszary. Możemy robić coś, dzięki czemu możemy zapomnieć, że jakiś obszar istnieje. I jedynie odbierać metryki, które dowodzą, że ten obszar jest dobrze zaopiekowany. I jedyne, co musimy mieć, to plan B. Jeżeli komuś się nie uda, to my musimy ponieść ciężar tej porażki. Bo my chronimy nasz zespół przed tym, na co oni nie mają wpływu. Jaka więc będzie nasza rola? Co my możemy do tego dołożyć? Przecież wszystko jest dzisiaj przepływem informacji. Klikamy coś w iPhone'ie, otwiera się sklep internetowy, zamawiamy coś z Zalando, pojawia się jakieś zamówienie, ktoś ma informację, że ma spakować paczkę, ktoś inny dostaje informację, że mają odebrać, gdzieś płyną nasze pieniądze, coś do procesora płatności, coś do tego, kto wyprodukował, coś do tego, kto sprzedał. Więc jak możemy wygrywać ze sztuczną inteligencją, która przetwarza informacje nieskończenie szybciej od nas? Otóż możemy podejmować decyzje. Te, które są ważne dla nas. Te, w których chcemy mieć poczucie sprawczości i w te, w których chcemy mieć kontrolę. Te, w których potrzebujemy mieć zaufanie do siebie. Druga rzecz, którą dodajemy do tego, to coś, co jest bardzo brzydko po polsku nazwane i co nazywa się czynnikiem ludzkim. Bo czy sztuczna inteligencja naprawdę ma empatię, czy tylko zgaduje, co chcielibyśmy usłyszeć? Czy sztuczna inteligencja ma świadomość? Czy bez świadomości możemy mówić o kreatywności? Czym jest kreatywność? Czym jest człowieczeństwo? Te wszystkie pytania powstają, kiedy pracujemy ze sztuczną inteligencją w ważnych obszarach, takich jak opieka nad pacjentem. Dlatego bardzo ważne będzie to, żebyśmy my do tej mądrej sztucznej inteligencji dodawali ten ludzki dotyk, tą ludzką twarz. I wreszcie sztuczna inteligencja opiera się na tym, czym ją uczymy. I potrzebujemy strażnika. Potrzebujemy kogoś, kto będzie chronił nas przed jej uprzedzeniami. Wyobraźcie sobie, że nowy system oceniania scoringu kredytowego w jednym z największych amerykańskich banków wyłączył z dostępu do kredytów hipotecznych miliony osób tylko ze względu na kolor skóry, a nie ich wyniki finansowe.
To była absolutna masakra, nie tylko dla tych osób, ale efektywnie też dla banku. 5 miesięcy temu urodziła mi się córka. Muszę wam przyznać, że to zupełnie nowe wyzwanie. Jest na pewno bardzo ciekawe, ale skłoniło mnie do zastanowienia się, jak będzie wyglądał świat, kiedy stanie się dorosła. Jak przygotować ją na to, co ją czeka. Na wyzwania, na szanse, na trudności i na radości, które ją czekają. Żeby to zrobić, postanowiłem cofnąć się o 18 lat od czasu, kiedy wydarzyła się największa rewolucja, jaką ja przeżyłem. I zacząłem zastanawiać się, co było w 1989 roku. Ja miałem wtedy 4 lata. Miałem ogromne szczęście, bo mój tata zajmował się informatyką, więc miałem też wtedy pierwszy komputer PC. I od dziecka zajmowałem się komputerami. Ale gwarantuję wam, że w 1989 roku nikt nie przewidział tego, co zdarzy się 18 lat później. Jeszcze rok wcześniej, kiedy byłem na studiach, słyszałem, że nie mogę kończyć rozwiązania zadania wzorem, bo potrzebujemy liczb, a nie będę miał zawsze przy sobie kalkulatora. W 2007 roku na rynek wszedł iPhone. Wraz z iPhone'em rozwinęły się media społecznościowe. Media społecznościowe, które dzisiaj odmieniły nasze życie zupełnie. Zmieniły to, jak się komunikujemy, jak budujemy relacje, zmieniły to, jak wygląda polityka. Jak więc się przygotować na coś, o czym nie mamy kompletnie pojęcia, czego nie potrafimy sobie wyobrazić, co może być zupełnie nowym światem, tak jak nowym światem jest chmura, która stoi za naszymi telefonami, w której biznes jest większy niż cała dotychczasowa gospodarka, zanim powstały telefony. Co więc możemy zrobić? Są trzy rzeczy, które są kluczowe dla osiągnięcia sukcesu w przyszłości. Jest to umiejętność uczenia się. I wydaje się, że powinna dać nam to szkoła, ale szkoła od nas tego wymaga. Szkoła mówi, jaką mamy nabyć wiedzę, ale nie mówi, jak to zrobić. Szkoła nie uczy nas, jak dzielić problem na mniejsze i nie uczy nas, jak integrować wiele małych rozwiązań w rozwiązanie większej zagadki. Szkoła nie uczy nas, jak samodzielnie rozwijać swoje kompetencje. A to rozwijanie bywa trudne, bo kiedy nasz mózg uczy się nowych rzeczy, powstają miliony nowych połączeń neuronowych, ale również wiele z nich ginie. Małe dzieci, kiedy są niemowlakami, mają tak zwane skoki rozwojowe i po 3 dniach nabywają ogrom różnych umiejętności, których nigdy do tej pory nie miały. Ale zanim to nastąpi, na chwilę tracą wszystkie, których nauczyły się do tej pory.
A żeby zrobić miejsce w naszym mózgu na to, żeby uczyć się nowych rzeczy, musimy czasem oduczyć się starych. I wreszcie czasem musimy na nowo nauczyć się rzeczy, które już robiliśmy. Musimy nauczyć się, że sprawy załatwiamy w mObywatelu, a nie stajemy w kolejce do urzędu. I w tym wszystkim chciałbym was prosić o jedno. Taką prośbę mam do was, takie życzenie mam dla was i dla siebie, żeby kiedy będziecie podejmować decyzje za sztuczną inteligencję, kiedy będziecie dodawać jej tą ludzką twarz, kiedy będziecie chronić nas przed jej uprzedzeniami, róbcie to z sercem, bo sztuczna inteligencja będzie taka, jak to, czym ją karmimy. Dziękuję.